Witamy w pierwszej części naszej wycieczki po zakamarkach Centrum Zdrowia Tuchów. Coraz więcej mówi się w regionie o świadczeniach tutejszych poradni, ofercie oddziałów. Postanowiliśmy sprawdzić, na ile doniesienia o jakości i zaawansowaniu technicznym znajdują potwierdzenie w rzeczywistości. Zaczynamy od zastukania w drzwi oddziału położniczego z neonatologią. O tej właśnie części tutejszych świadczeń niegdyś w regionie było głośno. Jakie są szanse na odbudowę niegdysiejszej marki? Jak oddział wygląda dzisiaj? Odpowiedzi na te pytania najłatwiej znaleźć u pacjentek.
Szczerze mówiąc, jest to moje czwarte dziecko i wybrałam Tuchów i jestem bardzo zadowolona, bo jest naprawdę przemiła opieka, jest fajnie. Naprawdę panie położne są przemiłe i opiekują się nami bardzo dobrze. I mam porównanie z innymi szpitalami, dlatego jeśli zdecydowałabym się na kolejne dziecko, na pewno wybrałabym Tuchów.
A jak ma na imię pociecha?
Bartuś.
Atmosfera jest oczywiście bardzo ważna, jednak najistotniejsze dla pacjentek wydają się kwalifikacje personelu.
Jarosława Gębala-Witek, ordynator oddziału neonatologicznego Centrum Zdrowia Tuchów. Naprawdę muszę się pochwalić, że udało mi się ściągnąć najlepszy personel z okolicy, jeżeli chodzi o lekarzy z dziedziny neonatologii. To są ludzie z wieloletnim doświadczeniem, pracujący jednocześnie w ośrodkach wyższego rzędu neonatologicznego, także ich doświadczenie jest olbrzymie i myślę, że można mi tego zazdrościć. Rozumiemy się doskonale. Jesteśmy jak gdyby z jednej szkoły neonatologicznej, także ta opieka jest wspólna, jednakowa. Ale to, czym muszę się naprawdę pochwalić, to jest personel również pielęgniarski. To są bardzo wysoko wykształcone pielęgniarki neonatologiczne i, i to jest naprawdę podstawa opieki. Lekarz i pielęgniarka całą dobę.
Teraz właśnie o tych rodzinnych porodach. Czy to jest rzeczywiście doświadczenie dla każdego? Czy zdarzają się na przykład omdlenia?
Zdarzają się, zdarzają, zdarza się, że w całym ferworze tego porodu <laughs> najmniej się zwraca uwagę na tatę, który nagle robi się blada, blady jak ściana i, i dobrze jest, jeżeli ktoś to zauważy i niestety no nie każdy może być uczestnikiem tego porodu, chociaż ojcowie naprawdę starają się stanąć na wysokości zadania. Jest to u nas możliwe, bo to pomieszczenie jest w ogóle wydzielone, także ten tato może być nieskrępowany innymi pacjentkami i to jest, to jest korzystne, także ten poród rzeczywiście jest intymny.
Oprócz taty pojawiają się rzeczywiście babcie i inni członkowie rodziny?
Tak, oczywiście przed chwilą mieliśmy cięcie, gdzie po prostu cała rodzina, dziadkowie, babcie, no nie mogli wejść na tą salę cięć, ale jak tylko wyszłam z tym dzieckiem, to oni już byli, także to jest naprawdę bardzo miłe i, i no zezwalamy na wszelkie odwiedziny właściwie. Mamy system rooming in, czyli mamy są cały czas z dziećmi. Mamy sobie karmią, decydują o tym, czy piersią, czy troszeczkę dokarmiają. Pokarm jest w opakowaniach jednorazowych, także całą dobę dostępny, one decydują o tym.
Zadowolonym między innymi z tego, jak się zachowują położne, pielęgniarki.
Pierwszy raz rodziłam w Tuchowie.
No i jak odczucia?
Bardzo dobre.
Pielęgniarki są miłe, położne tak samo, także jestem zadowolona.
Bardzo pani się denerwowała przed tym momentem narodzin?
Nie, bo to już trzecie. Dwie dziewczynki też, no teraz też dziewczynka.
Jak ma na imię?
Dominika. Bo ja miałam na przykład cesarkę, no, no także ja jestem zadowolona.
Jeżeli chodzi o sprzęt, to prócz aparatury wykorzystywanej na co dzień jest także sporo urządzeń na wypadek zagrożenia.
Bo musimy sobie zdawać sprawę, że każdy poród fizjologiczny może się zakończyć jakimiś jednak powikłaniami zarówno ze strony matki, jak i ze strony noworodka i wtedy musimy działać. Ten sprzęt jest, można powiedzieć, nawet w nadmiarze u nas. Wyposażenie jest pełnej, wysokiej klasy. Mamy stanowiska tak zwane otwarte do resuscytacji, mamy sprzęt do wspomagania oddechu, zarówno nieinwazyjnego, jak i tak zwany respirator, ale jest też sprzęt, który pomaga jak gdyby wcześniej przed respiratorem i pozwala uniknąć nawet tego respiratora. Także tu jest naprawdę ukłon w stronie panów prezesów, że zainwestowali, bo nie jest to tani sprzęt.
Jak się okazuje, żeby pozyskać dobrego lekarza, nie wystarczy mu zapewnić godziwej pensji, czasami bowiem ma także wymagania dotyczące sprzętu, na którym będzie pracował, mówi prezes Centrum Zdrowia Tuchów Tomasz Olszówka.
Negocjacje w tym przypadku były trudne, bo pani doktor wyraźnie postawiła pewne warunki brzegowe, które musiałem spełnić, żeby, żeby się zgodziła pracować z nami. Sprzęt najwyższej półki, który został taksatywnie wymieniony przez, przez panią doktor. Jeżeli nie spełnimy tych warunków, pani doktor powiedziała, że nie, nie ma szans na dalsze rozmowy. No i te warunki musieliśmy spełnić i mamy satysfakcję, że pani doktor od pierwszego stycznia jest w naszym zespole.
Przy obecnym rozwoju diagnostyki pewne rzeczy można już wcześniej przewidzieć, na co należy jednak zwrócić uwagę?
Gorący apel mój taki do mam, żeby naprawdę rodząc w terenie zwracały uwagę na to, czy tam będzie lekarz pediatra, czy tam nie będzie lekarza pediatry. Jest to naprawdę istotne, bo nieraz dyżur pod telefonem nie wystarcza. W przypadku noworodka decydują minuty i sekundy.
Powiedzmy o tym, że ten oczywiście dyżur tutaj właściwie cały czas jest.
Tak, osiem osób zatrudnionych w zakresie lekarzy neonatologii pozwala nam na pełne, całomiesięczne, całodobowe zabezpieczenie oddziału, plus oczywiście zgodnie z wymogami Narodowego Funduszu pełne zabezpieczenie pielęgniarek tylko i wyłącznie neonatologicznych. Także tu nie ma żadnych problemów pod tym kątem. Co możemy polecić? Na pewno przemiłą atmosferę, bo naprawdę mamy wychodząc są bardzo zadowolone, wychodzą uśmiechnięte. Nieraz przychodzą, to sobie po prostu troszeczkę z nami odpoczną, bo jak jeżeli to jest czwarte, piąte dziecko, a tak się w tym terenie zgadza, bo to są wielodzietne rodziny, to one naprawdę ten pobyt traktują oczywiście jako pobyt z tym nowonarodzonym dzieckiem, ale troszeczkę odpoczynku. My staramy się im, im pomóc. Ja mówię, u nas nie ma nic na siłę. Jeżeli mama chce troszkę odpocząć, jeżeli jest po cięciu cesarskim, my tą dobę jej dajemy. Nic nie jest na siłę. Jeżeli chce być od razu z dzieckiem, jest od razu z dzieckiem. Jeżeli dzieckiem zajmuje się tato przy mamie, to zajmuje się tato przy mamie, bo też się tak w tej chwili zdarza. Możemy naprawdę ze swojej strony zapewnić wysokospecjalistyczną opiekę. Ona jest naprawdę porównywalna ze szpitalami drugiego poziomu, czyli z Szczeklikiem i Łukaszem.
Czym jeszcze powodują się mamy, wybierając tuchowską porodówkę?
Z dobrej opinii, dobre warunki, dobra obsługa, położne.
Bardzo się pani stresowała, czy jakby ta atmosfera niwelowała to wszystko?
To znaczy, no bałam się przed, no bo pierwsze dziecko.
Gdyby pani miała rodzić drugi raz, to też tutaj wybrałaby pani Tuchów?
Tak, też tutaj.
Czy zatem warto wybrać Tuchów? Najlepszą rekomendacją wydaje się opinia mam.
Cieszę się, że zatrzymali ten szpital i ten oddział. Bardzo mi się podoba.